Rachmistrz nexo. Scalanie plików J P K z oddziałów lub jednostek podrzędnych do rozliczeń V A T. W przypadku firm wielooddziałowych lub jednostek scentralizowanych dla rozliczeń V A T, program księgowy pozwala zebrać informacje o zakupach i sprzedaży od poszczególnych oddziałów lub jednostek i wystawić na ich podstawie plik rozliczeniowy do wysyłki. W pierwszej kolejności należy zaimportować poszczególne pliki. Otrzymują one status plików wewnętrznych. Takie pliki nie mogą zostać wysłane. Mogą jednak zasilić danymi plik rozliczeniowy. Podczas generowania pliku wysyłki za dany miesiąc program proponuje scalenie danych. Gotowy plik należy zweryfikować i wysłać uprzednio podpisując. InsERT nexo. Najlepsze programy dla firm.